Argumenty za tym, żebyśmy tutaj przenieśli to kształcenie. Natomiast jeżeli ktoś będzie chciał zabrać głos, to bardzo proszę później. Wysłuchajcie najpierw Państwo naszych argumentów. Sytuacja na teraz jest w tej chwili taka. Po rekrutacji, która zakończyła się dopiero w piątek, 17 maja, od razu odpowiadam na pytania, dlaczego tak późno to spotkanie. Dopóki trwała rekrutacja, dopóty czekaliśmy, ile będzie dzieci zapisanych do szkoły, więc nie można było wcześniej rozmawiać z rodzicami i puszczać jakieś tam plotki, będzie, nie będzie, będzie tych klas więcej, nie będzie. Zakończyła się rekrutacja i teraz już wiemy, w wieku 286 uczniów, od września będzie ich ponad 300, 302. Dzisiaj było dwoje rodziców z Brzostowej Góry, ponieważ Brzostowa Góra nie organizuje klasy czwartej od września, bo mają tylko dwóch chłopców i rodzice z tamtej klasy, ze szkoły podstawowej w Brzostowej Górze, dwoje rodziców zapisuje do nas dzieci, więc będzie jeszcze tych dzieci więcej. W związku z tym w tej chwili, ja już to podkreślałam,
Na których Państwo się znacie, w których Państwo macie wiedzę. Nie. Nie o wszystkim. W temacie, na którym Państwo macie wiedzę. Jeśli chodzi o uczenie dzieci, jeżeli ktoś jest przygotowany, jak się organizuje uczenie i tak dalej, to wtedy niech zabiera głos. Ja zabiorę głos w temacie przygotowania obiektów oświatowych w gminie Majdan Królewski. Jesteście Państwo w obiekcie, który jest najlepiej przygotowany do celów oświatowych na terenie całej gminy. Nie ma lepszego obiektu. Wybudowany pod potrzeby na 600 uczniów. To co... Proszę chwileczkę. To, co pani dyrektor tutaj sugeruje, to jest od klasy czwarta, rozumiem, tak? I tutaj pani dyrektor trafiłoby w tej chwili ilu uczniów w granicach 200?
8 oddziałów na Jagiellońskiej zostanie 7 tutaj.
7 razy 25, 150 uczniów. Czyli praktycznie mają do dyspozycji obiekt dla 600 uczniów, a jest ich tutaj 150. Jeśli chodzi o warunki, trudno mówić o lepszych warunkach. Kolejna rzecz, to się nie bierze tak, że tutaj w tej szkole nie były prowadzone zajęcia. Te zajęcia tu były prowadzone od roku 2000, jak dobrze pamiętam. Przez 20 lat. I te zajęcia były organizowane i tutaj młodzież, czy dzieci, czy młodzież były dowożone z terenu całej gminy. Nie tylko z Majdanu. I to było zorganizowane, że nikt nie narzekał na dowozy.
Tak. I Państwo pozwolą, jeżeli ktoś, kto się tym zajmował, potrafił zorganizować tak dowóz do gimnazjum z terenu całej gminy, że nie było problemów, no to myślę, że i poradzi sobie z tym tematem, jeżeli trzeba będzie taki dowóz zorganizować z Majdanu. Ja w tej chwili nie chcę dyskutować skąd, gdzie i jak, bo nie mam na razie wykazu uczniów, komu, gdzie, skąd ten dowóz by się należał i ewentualnie gdzie będą zlokalizowane przystanki, ale uważam, że jest to możliwe do osiągnięcia. A robione jest to wszystko po to, żeby warunki dla dzieci, przynajmniej w tej chwili z terenu Majdanu Królewskiego, były zdecydowanie lepsze niż te warunki są do tej pory. Ktoś tam podnosi temat, że można i tam zapakować na dwie zmiany albo i więcej. Szkoła przy ulicy Jagiellońskiej, włącznie z rozbudową salą, była przewidywana i w 2013 roku, kiedy była sala rozbudowywana, wtedy była szkoła rozbudowywana pod 6 roczników, nie pod 8, tylko dla 6 roczników. Bo była pierwsza, druga, piąta, szósta i kończyło się i potem było gimnazjum. I te dwa roczniki miały się znaleźć tutaj, a nie w tej chwili one znajdują się na ulicy Jagiellońskiej. Oczywiście może ktoś tutaj głośno krzyczeć i przykrzyczy może tych, którzy chcieliby, żeby tutaj te dzieci trafiły. Ale nie o to chodzi. Stanowisko samorządu i stanowisko pani dyrektor jest takie, że 5 roczników, począwszy od klasy czwartej, będą uczone w obiektach na osiedlu Podlasek. Takie jest stanowisko. Jeżeli może nie musimy, bo to nie zasługuje i to nie jest jakieś no, coś, co było strasznie trudne do wymyślenia, tylko to jest, że tak powiem, jak gdyby rzeczą naturalną, że te obiekty zostaną jeszcze w ten sposób wykorzystane dla potrzeb oświaty i że warunki dla naszych dzieci będą godne, tak jakby to przystało, na jakie możemy w tej chwili stworzyć bez zbędnych nakładów finansowych na rozbudowę, modernizację czy przygotowywanie obiektów. Bo wszystko jest. Nic, jeśli chodzi o samorząd, nie trzeba robić, z wyjątkiem tego, że przemodelować, jeśli chodzi o dowóz, z dowozu gimnazjalnego na dowóz z terenu miejscowości Majdan do obiektów na osiedle Podlasek. I tyle w temacie. Dziękuję.
Panie wójcie, ale dziękujemy. Ale chodzi nam głównie o bezpieczeństwo dojazdu czwartej klasy, tak? Jak to wygląda?
To są małe dzieci.
Czy dzieci 10 na 1, chodzi nam głównie o to rodzicom, żeby dobrze, jeżeli ta szkoła już jest przeniesiona, żeby ten dojazd był dla wszystkich dzieci, nie to, że 3-4 kilometry, bo
To są małe dzieci.
Ja nie chcę składać pani szanowna dojazdu, deklaracji, że dojazd będzie dla wszystkich dzieci, bo w tej chwili ten Sajgon, który się odbywa na ulicy Jagiellońskiej z wjazdem i z wyjazdem, i to próbuję w jakiś sposób rozwiązać od paru lat i to mi się dalej nie udaje z wyjazdem na drogę krajową numer 9 i rodzice są też tego świadomi, że wjeżdżając tam i wyjeżdżając narażają i siebie, i te dzieci, które wywożą i przywożą.
my...
I nie mówmy dzisiaj tego, że tego problemu nikt nie zauważa. I jeżeli ktoś mówi i dzisiaj dowozi dziecko 2,5 kilometra, to może jakby je dowiózł te 500 metrów, to z któregoś odcinka może nie trzeba byłoby go wieźć. Ale jeżeli dojdzie do sytuacji, że ktoś, bo ma takie prawo, zażąda, że ten dowóz będzie realizowany stąd czy stąd, Nie wykluczam, będzie może i realizowana. Jeżeli chodzi o rodziców z centrum, bo my mieliśmy do centrum, to teraz co? To myśmy mieli, a ci rodzice, którzy byli na przykład, nie wiem, z ulicy Łąkowej, przepraszam, a z ulicy Łąkowej to dzieci miały dojść na piechotę, bo nie przekraczało 4 kilometrów, a tylko ci są uprzywilejowani, co mieszkają 200 albo 300 metrów od rynku. Traktujmy się wszyscy wzajemnie i po partnersku.
Tak jest.
Jeszcze raz powtórzę, chodzi o warunki, chodzi o warunki. I teraz jeżeli, i teraz powiedzmy tak, to, że dyskutujemy, nie ma, po prostu dyskusja nad tym jest przesądzona, to nawet nie dyskutujemy. Klasa piąta, szósta, siódma i ósma uczone są w tym obiekcie od 1 września. Mamy czas od dzisiaj, mamy czas od dzisiaj na dobre zorganizowanie tego, o czym mówię.
Proszę Państwa, mogę teraz coś ja powiedzieć? Po pierwsze, tak jak Pan wójt powiedział, szanujmy się nawzajem. Po drugie, propozycja jest od 4 do 8. My się nie upieramy z tą czwartą klasą i proszę mi dać dokończyć. Jeżeli... Pogadaliśmy, już pogadaliśmy sobie. Jeżeli Państwo, ja bym prosiła, żeby rzeczywiście jakieś argumenty racjonalne padały. Bo jeżeli rzeczywiście Państwo uważają, bo jest taka możliwość, żeby od 5 do 8 tutaj przyszli, nie ma problemu. Ale o czwartą klasę chodzi tylko. Nie, nie, o czwartą tylko. Ja poproszę o jakiś racjonalny argument. Ale pani chciała coś powiedzieć, proszę dać pani powiedzieć. Dobra, jeden argument mamy, drugi jakiś. Dobrze, rozumiem, jeden. To tylko o czwartoklasistów rozmawiamy teraz. No to ja nie rozumiem. Jedni rodzice, jak będzie gwarancja, to czwartaki mogą być, drudzy absolutnie nie.
Przepraszam chwilę, chwilę. Wyraziłem swoją opinię. Jeżeli będą pytania, to będę starał się odpowiedzieć. Dziękuję, że mogłem.
Ja mam pytanie. Jeżeli tak jak my z mężem pracujemy obydwoje, jedziemy na tą, powiedzmy, 7 rano do pracy i w takim układzie nie jest w stanie żaden z nas dowieźć dziecka, powiedzmy, a nie będzie mu się okaże przysługiwał autobus. I jak bezpiecznie,
A ja mam pytanie do pani. W jaki sposób pani dzieci dostawały się w tej chwili na Jagiellońską?
Panie wójcie, wie pan jak? Jak mój mąż był za granicą, a ja jechałam na 7:10 rowerem, to prosiłam moją sąsiadkę, płaciłam, wynajmowałam osobę, idąc jednocześnie i zarabiając na to, żeby moje dziecko bezpiecznie dowiozła do szkoły.
Nie wiem. I teraz się tego nie da?
No nie da się, bo jeżeli...
Do tej pory się dało, a teraz się już nie da.
Ale to nie jest w tym rzecz, żebyśmy... Ale słuchajcie, to nie...
Ale pani chciała coś powiedzieć, bardzo proszę.
Nie, bo ja chciałam tylko w imieniu rodziców, może nie wszystkich, ale w imieniu swoim powiedzieć wam też, panie wójcie i pani dyrektor, że nie traktujcie nas też jako wrogów. Przede wszystkim, bo ja mam takie wrażenie, że nikt nas nie chce słuchać.
Ale kto państwa traktuje jako wrogów? Raczej to z drugiej strony.
I nam wcale nie o to chodzi, żeby te dzieci, tak jak w moim przypadku, ja już pana Waldka Kamińskiego na poprzedniej wywiadówce tylko proszę o bezpieczny dojazd wszystkich dzieci. I tylko tyle, tylko tyle. Naprawdę, żebyśmy wszyscy byli tak jak do tej pory za pana dyrektora Wachowskiego i Ruszkiewicza, żeby te dzieci wszystkie były zgarniane i było bezpiecznie. I tylko tyle.
A kto wam powiedział, że nie, na pewno?
No nie, tylko po prostu chodzi mi o to, żebyśmy w tym momencie...
A co pan wójt przed chwilą powiedział?
Nie, ja nic nie wiem.
Pan wójt mówił zupełnie co innego niż pani teraz mówi.
No ale pan wójt przed chwilą powiedział, że klamka zapadła.
Pani pozwoli.
Tak.
Słuchajcie jeszcze raz Państwo. Jeśli chodzi o temat dowozu, to ten dowóz z tych miejsc, który on przysługuje, jeszcze raz proszę słuchać. Jeśli chodzi o ten dowóz tam, gdzie on przysługuje, on będzie zrealizowany. Jeżeli w tych autobusach jeszcze ktoś się zmieści, tak jak było z dowozem choćby do gimnazjum, to ktoś się zmieścił i był dowieziony. Ale ja nie chcę składać deklaracji, że pani też pozwoli, że 1,5-2 kilometry autobus jeszcze się będzie gdzieś zatrzymywał, bo ktoś 2 kilometry nie przejdzie, choćby dla swojego zdrowia. Do tej pory chodził 2 kilometry albo i więcej, a teraz będzie oczekiwał dowozu. Chwileczkę, z dowozem sobie poradzimy.
Ja mam pytanie, jeżeli tak jak my z mężem pracujemy obydwoje, idziemy na tą powiedzmy 7 rano do pracy i w takim układzie nie jest w stanie żadne z nas dowieźć dziecka, powiedzmy, a nie będzie mu się okaże przysługiwał autobus. I jak bezpiecznie...
A ja mam pytanie do pani. W jaki sposób pani dzieci dostawały się w tej chwili na Jagiellońską?
Panie wójcie, wie pan jak? Jak mój mąż był za granicą, a ja jechałam na 7:10 rowerem, to prosiłam moją sąsiadkę, płaciłam, wynajmowałam osobę, idąc jednocześnie i zarabiając na to, żeby moje dziecko bezpiecznie dowiozła do szkoły.
Nie wiem.